Siema, jestem Marek. Czy słyszycie ten piękny dźwięk? Teraz nie? Słyszycie to? To oznacza, że prawdopodobnie Maciuś tam teraz pracuje. Czyli wychodzi na to, że wstał po prostu. A nie, to. Gdzie jest Maciek?
Nie, śpi chyba. Prawda?
Nie ma go nigdzie? Nie było Abu dzisiaj?
Nie.
A co zrobił tutaj?
Nic.
Nic?
Nie.
To tą ścianę ty robiłeś?
Tak.
Tą też?
No.
I on śpi?
No śpi.
No już myślałem, że się poprawił. Gnoju! Co ty robisz?
Co? Nie, nie, nie.
Wstawaj mi!
Co chcesz?
Co miałeś robić?
Ała.
No widzicie to? Znowu, kolejny dzień. Poprosiłem go, żeby ogarnął tam rzeczy. Ja dzisiaj musiałem zmontować dwa filmy, dlatego nie mogłem. Ale ciebie poprosiłem, co ty robisz? Znowu śpisz?
Leżę.
W tej chwili na dół i do roboty. A co u królika w ogóle?
Dobrze, właśnie muszę mu posprzątać, wiesz? I muszę zrobić w ogóle co innego.
A remont kto zrobi? Ściany czekają na ciebie.
Muszę się wpierw królikiem zająć.
Wczoraj tak ładnie pracowałeś, a dzisiaj co? Masakra z nim. Idziesz teraz i robisz.
Dobra.
No i od razu królikowi wymyj, tak?
No to, ale muszę poczekaj, bo muszę wpierw po koc iść.
Co za mały gówniarz z ciebie. Obiecałeś, tak, że będziesz robił. Obiecałeś czy nie?
Nie.
Zobacz, co się na dole dzieje.
Ja nigdy nie dotrzymuję słowa.
Tutaj, spójrz w lewo.
Co?
Oczywiście nie zapomnijcie o niezasubskrybowaniu tego kanału, nie klikajcie tego przycisku, który znajduje się za moim palcem. Widzisz?
No i co?
On ciężko pracuje. Już na wykończeniu jest.
Jak na wykończenie, jak majster się uśmiecha.
Nie, idź do niego teraz. Idź, idź, idź. O, daj mu to, co masz w rękach. Słyszysz? Daj mu to, co masz w rękach.
To on mi kasę da za to, że mu pomogłem. <laughs> Mogę się ustawić.
Kasę? A skąd ty masz kasę?
Mam.
Dobra, daj mu to, daj mi to najpierw. Proszę bardzo. Ty zejdź z drabiny.
Nie też ciebie pozwolę. Tak.
A ty co? Jaka robota jest dla niego?
On to odkurzy.
No właśnie, bierz się za odkurzacz i rób.
Nie, co? No, spoko,
Powiem wam, że naprawdę myślałem, że on się zmienił, że zacznie tutaj robić. On nadal to samo. Ale dzisiaj na pewno już położymy tutaj panele, wstawimy tutaj pierwsze meble. A jeżeli nie zrobimy tego, to nie wiem co, ale na pewno w tym odcinku już skończymy ten przedpokój. Także zapraszam do oglądania. Maciek, słuchaj, musimy poważnie porozmawiać.
Co?
Kiedy przestaniesz uciekać od pracy?
Jak się skończy robota?
Proszę, proszę bardzo, idziesz tam i robisz, a ty ciągle mi uciekasz.
Co mam robić? Przecież odkurzyłem!
Odkurzyłeś, ale dalej robota czeka, dlatego idź, zobacz, jak on ładnie pracuje.
Widzę, a ja co mam robić?
Stary dziada, zobacz, jak pracuje. Ty masz więcej sił od niego, jesteś karłem, człowieku. Całe życie przed on, zobacz, widzisz tutaj?
Co ja mam robić?
To, kto to tutaj zamontował? Co za debil tutaj wsadził to? Musisz to wyjąć teraz.
No jak?
No, strach, wyjmuj.
Nie mam jak!
Jak to nie? Postaraj się. No, hop, no hop, do góry.
Nie wyjmę.
Nie denerwuj mnie nawet.
No nie wyjmę!
A kto ma wyjąć?
Majster se wyjmie później.
Trzymaj to, trzymaj to, trzymaj to. Pokażę ci, ty idioto głupi, jak to się wyjmuje.
No.
O, następny.
No wyjmij.
Nie nagrywaj mnie. Nie nagrywaj mnie.
Nagrywaj go.
Wyjmij.
Nie nagrywaj mnie.
Trzeba kombinerki wziąć.
Nie, nie nagrywaj mnie.
No, wyjmij, dawaj.
Ale co, ty teraz będziesz mnie nagrywał?
Tak.
Kombinerki trzeba wziąć.
To ty nic nie robisz. Zobacz, ile ja tutaj zrobiłem rzeczy. Ja wszystko robię. Zobacz, jakie mam spodnie. Widać chyba po moich spodniach, że cały czas tutaj pracuję, a ty nic nie robisz.
Ale cały czas zmienia bluzki. O, trzeba wykręcić to. Tylko uważaj na ścianę, bo jest zrobiona.
Zobacz. Widzisz? Ciężko? Tak ciężko się robi?
Wow.
No.
Wow. Dawaj, wyjmij, ja nie sięgam, wyjmij. No wyjmij.
A jak to on
Ty, taki fachowiec z niego, nie? Trzeba tak zrobić, puść.
No, gratuluję. Na co czekasz? Zobacz, jak pomalowałeś wczoraj ścianę. Znaczy ja pomalowałem ścianę i teraz trzeba poprawić to.
Przecież to ja malowałem. I to nie jest malowanie, tylko gruntowanie.
Ty! To jest już pomalowane farbą.
Czy ja malowałem tą ścianę, Maciek?
To kto mu w końcu malował? Ja sobie przypominam, że to ja malowałem.
Kiedy?
No, ten mówi, że to on malował?
On spać poszedł.
A czemu tutaj są dziury niezaklejone?
No bo żeś nie zrobił tego.
A czemu tutaj są pęknięcia?
No bo żeś suszarką suszył.
Kazałeś suszyć.
Gdzie nie wolno.
Ja kazałem?
Suszyłem.
A czemu tutaj nie jest zatynkowane?
No a kto ja?
Bo to ty to rozwaliłeś przecież.
No.
A czemu tutaj są zacieki?
Może tak pomalował tą ścianę.
To ja malowałem w końcu, czy ty?
No tamtą ścianę ty malowałeś.
No się zdecydujcie, kto tutaj robi. Bo ja widzę, że tutaj sami idioci są.
Maciek. Tą ścianę malował Marek, a tą ścianę tu malowaliśmy my. Ty gruntowałeś, a ja malowałem.
A i zobacz, co zrobiłeś. No i zobacz, co zrobiłeś.
Bo tam trzeba doszlifować.
No to na co czekasz?
Ten pasek. No to bierz papier i szlifuj.
No, bierz papier i szlifuj.
No. Co?
Same problemy z tym remontem. A już się zapowiadało tak świetnie. Wstaję sobie rano, czy nie rano, po południu, bo montowałem te filmy. Słyszę dźwięk papieru ściernego. Myślałem, że on już zaczął pracować, a on co? Nic. I co, teraz znowu idzie się obijać?
Tak? Zmierzam szybko na to krzesło.
Dobra, bo ja po prostu potrzebuję dwóch rąk, żeby go ogarnąć siłą.
Maciek!
Co?
Potrzebuję jakiegoś wspomagacza.
Dlatego zrobimy to po prostu i pokażemy. O, księżniczka. Ty, majster! Majster, pokaż się. Cały biały.
Słyszałam, że zamiast pracować, to wy się tutaj obijacie, no.
Kto się obija?
No, ogólnie nic nie robi.
No ty słyszałam, że się obijasz.
Już maluję.
Daj mi to, ja to zrobię lepiej.
No, źle to robi, nie?
No co źle to robi?
Ale ten, bo już gruntu nie Już gruntu nie ma na tym kawałku.
Ty taka mądra jesteś, a tutaj w ogóle nic nie ma. Musisz nałożyć, Karolina.
Ja myślałam.
Dobra, jak ona chce robić, no to ją zostawimy, prosto logiczne. Tylko co tu ciekawego robić, jak nie ma co robić, wszystko jest zrobione.
To ja sobie na moje miejsce.
A widziałeś jak on wygląda?
Idę sobie posiedzieć.
Cały biały jest.
Majster, czemu masz taki biały nos?
Majster chyba coś ukrywa przed nami. Dobra, siadaj tutaj.
Ja tam słyszałem, że majster to wcześniej o jakichś wspomagaczach mówił, jak na drabinie stał.
Naprawdę? Dobra, słuchaj, teraz ty zajmiesz moje miejsce. Chodź.
I co ja mam robić?
Siadaj i patrz, czy dobrze maluje. Jak będzie źle malowała, to krzycz.
Dobra. Nakładaj ten grunt, kurwa!
O co ci chodzi?
No bierz, tu!
No przecież maluję.
Nie malujesz, tylko gruntujesz.
No to gruntuję.
Jazda, czemu w tym samym miejscu?
Żeby było dokładnie.
Ty się znasz na rzeczy. Lepiej niż ja krzyczysz. Patrz, i od razu lepiej zaczęła robić.
Ja nie wiem, czy aż tak dobrze robię.
Jak będzie źle robiła, to krzycz, nie?
To dobrze. Chociaż mnie trochę poprawicie, żeby nie było siary potem też.
No nakładaj ten grunt jeszcze, kurwa, patrz, tu! Czemu ty malujesz znowu w tym samym miejscu? Bierz tam!
Żeby było dokładnie, co mam na odwal robić?
Bierz! Grunt!
Mam na odwal robić, czy chcę, żeby było dokładnie?
Jak masz robić dokładnie, to kurwa chyba musi być coś na tym wałku.
A co, nie ma?
Teraz jest!
To jest mistrz, to jest mistrz.
No szybciej! Góra, dół!
Lepiej tylko narzekać zamiast robić.
Jesteś zajebistym kierownikiem budowy, ci powiem.
A gdzie jest mój kask?
A, kasku nie masz, dobra. To ja w takim razie skoczę po kask. Ale on zajebisty, on o wiele lepiej krzyczy niż pracuje, to jest pewne.
No dawaj, dawaj!
Proszę.
I co, coś się zmieniło?
I teraz jest tu kierownikiem, a nie. Pochlap wszystko, chuj, całą podłogę.
Mam ochotę ciebie pochlapać w tym momencie.
Na krzesło siadaj, Maciek. No co ty będziesz stał? Ty. A ja przypadkiem nie mówiłem, że wrócimy tutaj do widzów przed monitorami, jak skończymy wszystkie ściany?
Co? Jak ona skończy wszystkie ściany, kurwa.
No ona.
Ty lepiej się drzesz niż pracujesz w rzeczywistości.
No właśnie o tym przed chwilą mówiłem.
Ty mnie nie neguj moich wypowiedzi, tylko pracuj!
No. Widzisz, czytamy sobie w myślach.
Dobra, także teraz już naprawdę wracamy, jak te ściany będą białe i zaczniemy kłaść podłogę. Już nic więcej nie nagrywam, bo
Ty też, kurwa, wałek!
wzywają mnie, wybaczcie. Karzełku, sufit jest do pomalowania, jesteś najwyższy z nas wszystkich.
Nie będę niczego malował.
Będziesz malował, bierz wałek w tej chwili!
Orda, bo ci jebnę zaraz.
Ale przepraszam, przepraszam, już nie będę. Oddaję głos.
Nie. Teraz ja sobie będę rozmawiał. Będę mówił, że Marek Kruszwil to śmieć, biedak i wypierdalaj malować sufit.
Malować.
Ja za to płacę. Majster, weź mu coś powiedz jeszcze.
Niech idzie malować.
Co?
Malować idź.
Dziękuję. No. I tyle. Marek poszedł malować sufit.
No chyba, że mu dasz chociaż żarcia.
A co z tym mam zrobić?
Kurwa, zostaw ten żyrandol! Patrz co robi! Debil! Kręci się na żyrandolu.
Pójdzie czy nie pójdzie? Jak mam to wyjąć? No jak mam to wyjąć?
Kameruj to, bo to jest niemożliwe.
No jak mam żerandol wyjąć?
Pana psychola. Na żyrandolu wisi.
Co?
Żelandor zostaw na razie.
Trzeba sprawdzić, czy Maciek cokolwiek robi. Jestem przekonany, że na 100% nic nie robi, ale oczywiście się upewnimy. Maćku! Co robisz?
Siedzę.
A robisz coś w związku z remontem?
Nie. A po co?
No, czyli nie myliliśmy się. I już tłumaczymy, o co chodzi. A mianowicie, wejdźmy sobie do pokoju Macieja.
Ja właśnie nie wiem, o co chodzi. To jest najgorsze.
A ja wiem, o co chodzi. Słuchajcie, mamy tutaj dla Maćka prezent. Tym prezentem jest właśnie to nówka sztuka 64 giga 11 Pro, bo ma 3 aparaty. I damy mu prezent za opierdalanie się i będzie mu tak zajebiście wstyd, bo on totalnie nic tutaj nie robi. Nie wiem, jaka będzie jego reakcja. A ty wiesz?
No, myślę, że może być ciekawa.
To co, ty wręczasz?
Nie no, ty wręcz.
Nie, nie, ty.
Ale ty jesteś kierownikiem.
Ale ty mu wręcz i powiedz, że za opierdzielanie się.
Ja mam wręczyć. Dobra.
Także idziemy. O, królik.
Ale ładny. A może pucha tego króliczka?
Nie, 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 nie. Idźmy i działamy. Macieju, idziemy do ciebie. Gdzie on teraz jest? Gdzie on jest?
To się znowu obija.
Karzeł! Czy on jeszcze był tutaj?
Przyszliśmy popracować.
Karzeł! A, tutaj jesteś.
Co chcesz?
No potrzebujemy cię na dole tutaj.
Dlaczego byłeś w moim pokoju?
Chodź, no chodź, wytłumaczę ci.
Co?
Tutaj, proszę, zapraszam na naszą strefę remontu.
Co tam masz? Odkurzacz czy co? Co jest w tej torbie?
Nie.
Stań tutaj, tu, stój. Albo na tym betonowym, o, stań.
No i co?
I teraz Karolina ma ci coś do przekazania.
Chciałam się dać po prostu... Znaczy Marek głównie, no bo on zasponsorował prezent za obijanie się.
Co tam jest? Co tam jest?
Prezent za opierdalanie się.
Prezent za obijanie się.
Kask, juhu, hełm.
Tak po prostu.
Mam hełm. Co to jest?
Co?
No, prezent za obijanie się, no.
Za nic nie robienie w związku z remontem.
Wytrzymaj.
No to dla ciebie, za nic nie robienie.
Za nic nie robienie?
No tak, nic tutaj to nie zrobiłeś od 2
A tego
A to ja nie
dni.
dostajesz prezent.
jestem dwa koła w plecy?
No jesteś, ale no stwierdziliśmy, że żeby było ci jeszcze bardziej wstyd, no to dostaniesz prezent za nic nie robienie. Zobacz, tutaj miałeś ścianę do zrobienia, olałeś temat.
Ile taka atrapa kosztuje?
Tutaj miałeś 5200. Tutaj miałeś też ścianę do zrobienia, to też musiałem zrobić. Tutaj też trzeba było za ciebie robić. Były do wygładzenia.
Podłoga odłogiem.
Przed chwilą ja tutaj sprzątałem.
Wszystko leży odłogiem, no.
To co?
Co mam z tym zrobić, myślisz?
Unboxing.
Unboxing?
Mhm.
Jak się unboxinguje takie rzeczy?
Tutaj, tutaj, tutaj. Nie wychodź ze strefy remontu.
Ukradłeś to? Ja nie umiem unboxingować takich rzeczy.
Patrz, tutaj masz folijkę i ją wyciągasz.
Pokaż. A, tak o?
Tak.
W ten sposób? I co teraz?
Mhm. Fajny prezent za opierdalanie się.
Bardzo.
Najważniejsze jest jego szczęście chyba, nie?
I co teraz?
Uważaj.
No teraz wypadałoby robić remont, nie?
To trzeba iść pracować, tak? Niech sobie poleży, ja idę pracować.
Idziesz pracować?
A jednak.
Co trzeba zrobić?
Dobrze, dobrze, to my sprawdzimy za godzinę, czy cokolwiek zrobisz.
A jednak.
Dobrze, także za godzinę sprawdzimy, co po prostu udało ci się zrobić. Ja pamiętam, jaki jest stan tutaj. Minęła godzina i 2 minuty. Idziemy sprawdzić postęp pracy. Jak już wiecie z poprzedniej sceny, Maciek dostał odpowiednią zachętę, żeby pracować i zobaczymy, czy ściany już są wszystkie pomalowane. Ale jak tutaj widzę, panele nie są położone.
No miejmy nadzieję, że tak.
Ale okej, nie zdążyłby. Co tam, Maciek?
Nic, fajny telefon. Zajebiście na nim OLX działa.
Pokaż.
No nie mów, że już go wystawiłaś.
Wystawiłeś już?
Dokładnie to zrobiłem. Ja mam swój telefon lepszy.
Ale <laughs> jaki?
Do swojego tamtego.
Nokia 3310 czy jak?
Nie, on ma Xiaomi.
Też od ciebie, ale jego jeszcze nie sprzedałem.
No musisz czegoś korzystać. Ale serio wystawiłeś go?
No, a ile on kosztował?
On kosztował 5199 zł. Ten. Za ile go wystawiłeś?
Za trójkę.
Szybko mu zejdzie. Dobra, sprawdźmy sobie postępy pracy. Także, jak widać, nic się nie zmieniło.
Nie no, w sumie pomalował chyba ścianę.
Nie, to jest tylko grunt, który ja położyłem.
Nie, pomalowana jest ściana.
Tak?
No.
A kogo ty próbujesz oszukać? Siebie czy mnie? Także Maciuś nic nie zrobił. Będziesz tak leżał, tak?
No.
Ale to wiesz, że im dłużej będziesz go używał, tym mniej będzie wart.
Nie zaglądaj mi.
Mogłeś go nie odpalać, wtedy byłby jeszcze więcej wart.
No, jak nówka by był.
Wiesz.
Ale na tamtym by mi się zacinał
Sprzedać nowy z folią.
No, Karolina, więcej żadnych dzieci już, bo ten jest
OLX, a na tym mi się nie zacina.
No, paranoja.
straszny. Rozwydrzony bachor. Dajesz mu coś, żeby się cieszył, a ten nie potrafi nawet docenić.
Nawet sprzeda.
Nigdy więcej już żadnego dziecka nie będziemy mieli. To jest ostatni, bo to diabeł jest, to szatan. Co się tutaj stało? Wszystkie ściany białe. Tutaj majster zaradził jakoś na dziurę, która pozostała po ścianie, ale to wszystko wygląda pięknie, a Maciek jest zasranym leniem karłowatym. Ty, co zrobiłeś?
No.
Co znowu sprzedajesz?
Nic. Ile kosztuje?
Maka tutaj.
Co?
Nic. Idź
Dobrze, także podziwiajmy, podziwiajcie wszyscy, jakie to jest piękne. Tutaj zostało zrobione troszeczkę, szczerze mówiąc, na odpierdol. Zresztą widać to gołym okiem, ale uznałem, że nikt przecież nie będzie przychodził tutaj i wytykał nam tego, że źle zrobiliśmy. No, jest zrobione tak, że po prostu było. Większą uwagę będziemy przykładać do podłogi, no bo podłoga jednak musi być dobrej jakości, profesjonalna i przede wszystkim majster nie może tej podłogi robić, ponieważ tutaj, o, tak zrobił, że odpada. O.
Widać?
Dlatego trzeba reklamować tą podłogę.
Nie no, odpada, także podłogi po prostu majster nie może robić, tylko...
Nie.
Dziś będzie się tu działo i tak do rana, rana, rana jeszcze.
Co tam?
Maciuś, jest już późno.
O co chodzi?
Ja muszę właśnie ten film, który teraz nagrywamy, albo poprzedni, zmontować. Czy mogę na ciebie liczyć, że skończysz podłogę?
No musisz. Myślę.
Najtrudniejsze zrobiliśmy. Słuchaj, jest tutaj docięte to okrągłe, czyli najtrudniejsze.
Ale wiesz, jaki ja śpiący jestem?
Tutaj on właśnie docina, tak? Znaczy no też się opierdziela, ale to nieważne. Czy mogę na ciebie liczyć?
Umiesz liczyć? Licz na siebie.
Liczę na karła.
No ale...
Podobno karły są pracowite. Wiesz kto pracuje?
No to kurwa, nie pod ten adres trafiłeś, sorry.
Wiesz... U Mikołaja Świętego wiesz kto pracuje?
Elfy.
Elfy, karły. W każdym razie, Maciuś, liczę na to, że ta podłoga będzie skończona. A ja idę montować film. Dzień dobry, jestem Marek, a dzisiaj jest następny dzień po wczorajszym, a ja jestem w ciężkim szoku, ponieważ wstałem sobie i zobaczyłem właśnie to. Jak widzicie, tutaj wszędzie są panele. Praktycznie wszystkie panele są wyłożone, oprócz tych małych docinków. Tutaj jeszcze nie ma, ale tak czy inaczej jestem w szoku, ponieważ kto by się spodziewał, że Maciek się mnie posłucha i w końcu zacznie coś robić. Wiecie, ile tutaj było roboty? Jeszcze tutaj dociął. Tutaj wszystko jest pięknie zrobione. Już pomijam ten syf, który zrobił. Znaczy, to są tylko narzędzia. Ale Maciek samodzielnie dociął tutaj podłogę i położył. Jestem naprawdę pod wrażeniem. Teraz pójdę mu podziękować, bo po prostu należą mu się podziękowania i serdeczne gratulacje. Maciek!
Co?
Widziałeś, co się stało na dole?
Widziałem.
Co się stało?
Podłogę położyłeś. Znaczy ten, ja położyłem.
No, czyli wszystko wiadomo. To majster kładł.
Co? Nie?
No jak to nie?
No nieprawda. Ja.
No dobra, to chodź zobaczysz, jak to wygląda.
Majster coś tam podpowiedział mi.
Czyli ty kładłeś, czy nie?
Ja, ale majster mówił, jak kłaść.
Czyli mam ci podziękować?
No.
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.
Jeszcze została ostatnia rzecz, taka w sumie najważniejsza dekoracja. Widzisz, Maciek?
Idę tylko spodnie założę.
Tam jest przygotowane coś naprawdę zajebistego, także za chwilę to zrobimy. Widzisz, co tutaj się znajduje?
Nie wiem, podłogę.
No to jest w sumie kolejny prezent dla ciebie.
A to co to? O kurde, co to jest?
Dobre.
No.
Wieszasz? Już jest tutaj dziura wywiercona.
Gdzie? Ty on.
Zrobiłem tą dziurę pół godziny temu.
Na to to?
Tak, po prostu powieś.
To chyba nie sięgnę.
Dawaj, dasz radę. To jest prezent dla ciebie. Wszyscy są ciekawi, jak to wygląda. O cholera. Co, dasz radę? Dasz radę. No, wyżej troszeczkę.
Ła.
Dobra, jest krzywo, ale trudno. I co, podoba się?
No i to jak?
Także to jest taki prezencik dla Maćka. Słuchaj, musisz sobie jeszcze wybrać.
Za jak to ładnie wygląda.
No zajebiście wygląda. No jeszcze to trzeba zerwać, nie?
To na tym się wczoraj makumbę udawałeś, czy tam ta
No dokładnie. Także Maciek, dziękuję ci bardzo. Jaką byś chciał nagrodę za to? A telefon w ogóle już sprzedałeś? Czy masz jeszcze? Czy dopiero rozmawiasz z kupującym?
Znaczy mam jeszcze ten, testuję sobie go, wiesz?
A masz już kupca?
Nie, jeszcze nie.
A jaką byś chciał kolejną nagrodę?
Nie wiem, a co?
No nie, mogę ci zegarek oddać, jak chcesz.
Nie, ja zegarka to ja Nie, ja nie potrzebuję zegarka.
Mam drugi zegarek fajny. Dobra, dasz mi znać, jaką nagrodę byś chciał za zrobienie tego wszystkiego. Mam nadzieję, że to ty i nie kłamiesz.
Czemu teraz to się odczepiło? Tak, to ja, tylko że mówię ci, majster mi tam trochę, wiesz.
Dobra, zostaw. Naprawdę wygląda to zajebiście. Piękna ta podłoga.
No, też tak myślę.
I tak wiem, że ty tego nie robiłeś.
Robię.
Ale trudno. Przynajmniej umiem dobrze kłamać. Dziękuję wam za obejrzenie tego filmu. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia.